Piłki Ronalda Koemana. Już przygotowani, przypominam, Hiszpanie dziś w niebieskich koszulkach, Chorwaci w swoich tradycyjnych z szachownicą. I za moment rozpocznie się mecz, który da nam odpowiedź, czy Hiszpania, czy Chorwacja, może i Hiszpania i Chorwacja w ćwierćfinale.
Popularny Hiszpan Bilić nigdy nie eksperymentował. Dzisiaj wszystko zmienił, zarówno system gry, jak i taktykę meczu. Jak się zawodnicy do tego zaadaptują.
Spokój Sergio Ramosa. Dobry przechwyt w środku. Rakiticza, ale już Hiszpanie. Iniesta. Trójka Chorwatów obok niego, dobry odbiór Dzidy. Nie daje Iniesta za wygraną, wspierany przez Albę. I będzie rzut wolny w pozoru Mandżukicza.
Tak jak mówiliśmy, bardzo agresywny początek. Zresztą taka charakterystyka jest bardzo dużej ilości piłkarzy, że oni będą grać na kontakt z Hiszpanami.
Już rusza Piqué, Sergio Ramos i Busquets do Torresa w pole karne. Możliwość zrealizowania jednego z wariantów.